Witajcie na kolejnym spotkaniu z farbami Aquarius Romana Szmala. Dzisiaj nadrobimy kolor, który ostatnio nie udało nam się nagrać, bo zepsuła się karteczka. Będzie to Potters Pink. Jak widać, jednopigmentowa farba, czerwony pigment dwieście trzydzieści trzy, ósemeczka, czyli bardzo trwała nawet do dwustu lat, medium staining, czyli średnio wymywalna, granulująca, półtransparentna. Farbka jest pokazana tutaj, a tu macie na próbniku kolor, jak widzicie, taki naprawdę dosyć mocno granulujący. Bywa przydatny do malowania architektury, szczególnie starej, gdzie takie różowawe, granulujące odcienie były używane. Całkiem dobrze się go z cielistym tint miesza i wygląda to całkiem, całkiem przyjemnie. Więc może bez takiego nadmiernego zwlekania namoczmy sobie papier. Papier to siedemdziesiąt procent bawełna Bejrut. Karteczki są już wymienione w stosunku do tych poprzednich, więc nic nam brzydko się nie rozpływa. Teraz pisak jest wodoodporny. O, i proszę bardzo, mamy namoczone, więc możemy nabierać naszą farbę, tak? Tym razem nie pomylić, żebym znowu nie zepsuła karteczki. O, chyba jest dobra. Tak. Namoczyłem tylko troszkę bardziej, żeby intensywność się poprawiła. O, właśnie. Tu ją troszeczkę wymyjemy do jaśniejszej. I już widać, jak przepięknie nam ta farba granuluje. Popatrzcie na nią. Niech złapie ostrość. O, właśnie. Naprawdę granulacja jest rewelacyjna, jeśli chodzi o ten kolor. Tutaj w porach bardzo dobrze widać koncentrację pigmentu. Natomiast ta część jasna, ją tutaj tak troszkę mało widać, ja ją poobracam. Jest taka naprawdę bardzo, bardzo subtelna. I jeśli jest dobrze rozmoczona, to ona delikatnie barwi papier. Natomiast takiej dużej granulacji nie widać i idealnie się nadaje na przykład do ścian kamienic. No i niech sobie nasza farbka wyschnie, a na drugiej stronie spróbujemy troszkę popryskać z pędzla, troszkę posolić i oczywiście wymyć i zobaczymy, co nam fajnego wyjdzie.
Jestem z powrotem. Nasz Potters Pink wysechł. O, widzicie, teraz pod kątem całkiem ładnie widać jego kolorek. Pięknie widać też granulację. I będziemy mogli przechodzić do drugiej strony i zobaczyć, jak się zachowuje w kontakcie z innymi mediami. Teraz Was troszeczkę przybliżę, przynajmniej się postaram. O właśnie. Myślę, że będzie widać dużo, dużo lepiej. No więc ponownie moczymy sobie kartkę i nałożymy nasz Potters Pink. On sobie ładnie tutaj płynie. Możemy go troszkę dołożyć na brzegi. Zobaczycie, jak się sam elegancko nam ułoży. Potters Pink można spokojnie mieszać z innymi odcieniami wykorzystywanymi gdzieś przy malowaniu architektury, chociażby sieną, sepią. Będzie się całkiem dobrze nam zachowywał. O, może troszkę odsunę światło. O właśnie, teraz będzie lepiej widać. I posolmy go sobie odrobinkę. Może tutaj. Zobaczymy, na ile zareaguje z solą. No, jakaś tam delikatna reakcja jest. Parę grzybków widać. Nie jest ona sama z siebie jakaś bardzo spektakularna, ale dla odmiany powinno całkiem fajnie wyglądać z grzybami, jeśli pryśniemy pędzlem. O właśnie.
Teraz widać, że grzyby nam się zaczynają pojawiać. Nie są one może jakieś bardzo duże i spektakularne na tym kolorze, ale jak najbardziej są i, i co nieco widać. Zatem, żeby nie czekać niepotrzebnie, ja sobie pozwolę pójść i wysuszyć naszą farbę i sprawdzimy, jak to wygląda z wymywalnością. Wedle producenta medium staining, czyli częściowo wymywalna. Mamy wysuszone. Jak popatrzeć tutaj pod kątem, to są ślady od naszego pryskania wodą i solenia. Nie są one duże, ale zarówno tam, gdzie pryskaliśmy, jak tam, gdzie była sól, jakiś ten efekt jest. O, tutaj go troszeczkę bardziej widać. Zatem, nie zwlekając, teraz spróbujemy sobie położyć grubą warstwę farby i zobaczyć, jak nam się ona wymyje. Za suchy pędzelek. No, teraz lepiej. Połóżmy go tak dosyć grubo, żeby efekt był dobrze widoczny. Przy okazji macie szansę zobaczyć, jak dużą koncentrację i natężenie tego koloru można uzyskać. Ok, mamy nasz, nasz paseczek. Teraz on też musi wyschnąć. Ja go podsuszę suszarką i do Was wrócę. Gotowe. Nasza farba jest wysuszona, więc nie pozostaje nic innego, jak zamoczyć pędzel w czyściutkiej wodzie i spróbować delikatnie wymyć fragment. Coś powinno nam się na pewno udać. A już widać, że się udaje. I to całkiem, całkiem przyzwoicie. I jeszcze druga, szersza na cały pędzelek wymywka.
Zawsze delikatnie zbierajcie farbę czystym ręcznikiem albo chusteczką higieniczną i nigdy nie wymywajcie brudną wodą. Zawsze musi być to czyściutka, świeżutka woda, żeby ten kolor się nie trzymał niepotrzebnie. O, no i mamy. U Was to wygląda bardziej na białe. O właśnie, tu pod kątem teraz będzie troszkę bardziej widać. Papier złapał kolor. On jest lekko taki właśnie różowawy, jak sam, jak sam pigment. Natomiast jest mocno i ładnie wymyty. Także to wnikanie w papier jak najbardziej istnieje, ale nie jest ono jakieś bardzo, bardzo duże. Może się uda troszeczkę obniżyć jeszcze. O, o właśnie, widzicie, teraz jest widać strukturę, że jednak jest widoczne wniknięcie farby w papier. A jak się to ma w stosunku do poprzednich kolorów, to już Wam pokazuję. Tutaj mamy Potters Pink i lecimy dalej. Aquarius Green, Autumn Green, Quinacridone Scarlet. Już przesunę Was troszkę niżej i jedziemy dalej. Aquarius Red. No ten nie bardzo, widzicie, chciał się wymywać. Celisty The Tint, Buff Titanium, Lemon Yellow i na koniec Bismuth Yellow. O, przestają nam się powoli mieścić te kolorki. O, ale proszę bardzo, jest pokazane, jak to wygląda wszystko razem. Jak widzicie, szmale są farbami, które w większości raczej dosyć ładnie się wymywają. Także dziękuję Wam bardzo za kolejne spotkanie i do zobaczenia przy następnym kolorze. Będzie to transparent turkus.